Dzień dobry, kochani. Nazywam się Maciej Barański i jak część z Was być może wie, pracuję w wydawnictwie macedukacja. Dzisiaj przeczytamy opowiadanie autorstwa misiowej mamy, pani Anety Konefał, Nie bój się, misiu. Gotowi? No to posłuchajcie. Podobno każdy czegoś się boi. Duchów, chociaż nie istnieją. Ciemnego pokoju, burzy, a nawet kożuchów na mleku. Miś dowiedział się o tym od miłej pani psycholog, która przeprowadziła dla dzieci ciekawe warsztaty. Dużo opowiadała o tym, jak sobie radzić ze strachem i że jest potrzebny, bo pozwala unikać niebezpieczeństw. Ja to w zasadzie niczego się nie boję, pomyślał miś. Jestem chyba superbohaterem, miśkiem pyśkiem nieustraszonym, pośpiezywał sobie pod nosem. No i nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, że mały miś zaczął się tym przechwalać. A przechwałki to nic dobrego. Sprawiły, że dzieci, które opowiedziały o swoich strachach, poczuły się nieco nieswojo. Pani absolutnie, ale to absolutnie nie zachęcała małego misia do tego, aby się bał. Nic z tych rzeczy. Powtórzyła tylko, że strach to naturalna emocja, bo nie ma żadnych złych emocji, a każda z nich jest do czegoś potrzebna. Ale przede wszystkim to, że trzeba szanować uczucia i emocje innych. Zakodowałem, powiedział miś i ruszył w kierunku swojej półeczki. Nagle stanął oko w oko ze stworzeniem, którego nigdy nie widział. Miało chyba z tysiąc nóg i patrzyło na niego z rogu półeczki. Miś poczuł, że serce bije mu z prędkością kosmiczną. Łapki się trzęsą, a pluszowe ciałko zalewa pot. Nie mógł zrobić kroku, ani w przód, ani w tył. Kompletnie go zamurowało. Ratunku, powiedział. Najpierw szeptem, bo zaschło mu w gardle ze strachu, a potem tak głośno, że pani o mało bębenki w uszach nie popękały. Spokojnie, misiu, usłyszał głos Basi. To tylko malutki, śliczniutki pajączek. I dziewczynka, która opowiadała o tym, jak bardzo boi się duchów, co było dla misia totalną niedorzecznością, wzięła pajączka na rękę. Uratowałaś mi życie. Myślałem, że mnie schrupie na śniadanie, wyznał Basi miś. Dziewczynka pogłaskała misia po łebku, a pani, która przyglądała się wszystkiemu, powiedziała misiowi coś, co na długo utkwiło w jego pamięci. Misiu, wielką odwagą jest przyznać się do tego, czego się boimy. Wielkim szczęściem jest mieć kogoś, kto widząc, że się boimy, wyciągnie do nas pomocną dłoń. Mały miś poczuł się w tym momencie jak prawdziwy szczęściarz. Gdy ma się wsparcie, to żaden, nawet najbardziej kosmaty pająk nie może wystraszyć. Dziękuję, Basiu, powiedział z wdzięcznością i spokojnie wrócił na swoją półeczkę.
Mam nadzieję, że to opowiadanie Wam się podobało. A jeśli macie ochotę na więcej, zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Pa!